W Kurierze również.
No łapać trochę tych wandali, trochę kurde ich tam gdzieś przytrzymać.
Mieszkańcy Maciejowa wyruszają na wojnę ze śmieciami. Maciejów pod Kluczborkiem rusza na wojnę. Wrogiem są śmieci wszelkiego rodzaju, żołnierzami mieszkańcy wsi, którym zbrzydły dzikie wysypiska i kierowcy opróżniający swoje śmietniczki podczas przejażdżek przez Maciejów. Sołectwo ma ambicje zostać pierwszym na polszczyźnie regionem bez śmieci.
Pan Hubert Kulesa przyłączył się do walki ze śmieciami. Dostał worki i nie zawaha się ich użyć. Jako że jest rolnikiem i często ze swojego traktora widzi nielegalne wysypiska, został wysłany na pierwszą linię frontu.
Teraz jechałem akurat na moje pole, to leżał cały worek, to ani nawet nie mogłem wrzucić do tego worka. Musiałem go zabrać i przywieźć do domu, nie?
Mieszkańcy Maciejowa rozpoczęli również wojnę propagandową ze śmiecącymi.
Patrzy czy obok, czy aby ktoś złośliwie nie śmieci w sołectwie. Drugą ilustracją, która będzie na tablicy, jest ilustracja auta przejeżdżającego.
Takie tablice będą strzec wsi od granicy do granicy.
Może jeżeli ktoś zobaczy taką tablicę, zastanowi się nad tym, czy aby na pewno warto coś wyrzucić przez okno, czy nie lepiej zawieźć to do domu i wyrzucić u siebie to w kuble.
Panu Karolowi, który jest emerytem, przypadła niełatwa rola kontrwywiadowcy.
No jak, no łapać trochę tych wandali, trochę kurde ich tam gdzieś przytrzymać, no. Zgłosić, jak się ktoś znajdzie.
Maciejowiczanie pierwszą bitwę już wygrali.
Sołtys akurat stanął i była kartka z jakimś nazwiskiem, zadzwonił, pod ten znalazł numer. No i pojechał jeszcze do jednego gościa, powiedział, na drugi dzień się znikły śmieci, no.
I chociaż wielu uważa, że ta akcja to syzyfowa praca, bo na miejsce posprzątanego śmiecia lądują dwa nowe, organizatorów to nie zraża.
Kiedy uda nam się pozbierać i kiedy my już wiemy, że tych śmieci nie ma, jesteśmy czujniejsi na to, kiedy one się pojawiają.
Mała społeczność, prosta akcja, ale na razie wszystko wskazuje na to, że się powiedzie, bo jak dowodzą maciejowiczanie, nie trzeba wielkich armii, aby dbać o porządek.